Ostatnio zapytaliśmy Was, jaką polską serię gier mamy omówić na 11 listopada. I naród zadecydował, że w ten oto patriotyczny dzień opowiemy o jakże polskim zwierzęciu. W tym filmie opowiem Wam o tym, jak wyglądały początki najsłynniejszego kangura gamingu i jak zmieniały się te gry na przestrzeni kolejnych odsłon. Ja jestem Przemo z kanału No Nie i zapraszam na materiał. Mamy początek lat 2000. Branża gier coraz odważniej wchodzi w grafikę trójwymiarową. Wiele tytułów, które do tej pory dały się poznać jako gry 2D, teraz dostaje dodatkową głębię. Jednym z wzorcowych przykładów implementacji tej nowoczesnej technologii, jaką w tamtych czasach była grafika 3D, był Rayman 2 The Great Escape, który dla swojego gatunku jest uznanym królem, podobnie jak Doom dla FPS-ów. Gra na świecie przyjęła się fenomenalnie, więc nic dziwnego, że Polacy nie gęsi i również chcieli swojego Raymana. W Krakowie świeżo założone przez Pawła Oleskowicza studio X-Ray Interactive wydaje grę z najpopularniejszym kangurem gamingu. Bohaterze narodowym, który podarował w dzieciństwie fantastyczne wspomnienia tysiącom polskim graczom. Który był pierwszą grą, w którą ośmioletni prowadzący tego filmu zagrał na swoim własnym pierwszym pececie. Torbarz, który rozpalił wyobraźnię polskich twórców, pokazując, że w kraju nad Wisłą również można robić świetne gry. Przed Państwem Kangurek Kao. Był to w naszym kraju przełomowy projekt. Kiedy wiele polskich tytułów było prostymi grami 2D lub starające się wyglądać bardziej profesjonalnie przez specjalne wstawki filmowe, tutaj nagle pojawia się gra w pełnym 3D i co najważniejsze, ładnie wygląda. Co nie zawsze było standardem. No i przysłowiowa kopara niejednemu graczowi opadła. Gra wita nas filmikiem, w którym obserwujemy beztrosko bawiące się kangury. Słoneczko świeci, ptaszki śpiewają, a nasz dzielny bohater smacznie śpi. Zostaje obudzony po tym, jak motyl usiadł mu na nosie. Młody Kao, chętny do zabawy, zaczyna gonić uciekającego motylka. Mija misia koalę wiszącego na drzewie, który nagle spada. Nagle ni stąd, ni zowąd zostaje wraz z innymi kangurami schwytany przez kłusownika Huntera. Zamknięty w klatce Kao znajduje leżące obok niego rękawice bokserskie. Dzięki nim udaje mu się wydostać z klatki i uciec. Teraz nasza w tym rola, by poprowadzić go przez 50 różnych poziomów, aby mógł ostatecznie zmierzyć się z kłusownikiem i uratować swoją kangurzą rodzinę. Gra została zaprojektowana na autorskim silniku Elephant Engine, który poza grafiką 3D oferował bardzo wyraziste kolory. Interesującą nowością, której nie było w innych podobnych platformówkach jak Rayman lub Crash Bandicoot, były flagi, które mogliśmy zbierać w trakcie poziomów i tym samym robić sobie checkpointa, jakbyśmy zginęli. W tamtych czasach platformówki zwykle zapisały się automatycznie po przejściu każdego poziomu. Każdy taki etap, gdy raz go już przejdziemy, możemy przejść ponownie, aby na przykład zebrać wszystkie znajdźki. Jednak nie było w tym możliwości zapisania gry w trakcie przechodzenia poziomu.
Zwykle, gdy nasze życie spadło do zera, witał nas ekran Game Over, a my musieliśmy zaczynać etap od początku. Teraz wspomniane flagi były nie tylko technologicznym game changerem, ale i elementem taktycznym i dodatkowym itemem do zbierania i użycia. Oprócz tego standardowo mieliśmy monety, gdzie po zebraniu ich 100 otrzymaliśmy życie. Te, podobnie jak w wielu innych platformówkach z tamtego okresu, mogły stakować się do maksymalnie 99 sztuk. Kangurek Kao oferował różnorodne lokacje, od dżungli po lodowe krainy, podniebne latające wysepki i wiele innych. Gra poza klasykami jak ucieczka przed goniącym nas głazem, który wykorzystał m.in. Crash Bandicoot na PS1, ten natomiast nawiązywał do sceny z Indiana Jonesa, mieliśmy także ciekawe autorskie pomysły, jak na przykład jazda na grzbiecie krokodyla lub lot lotnią wewnątrz jaskini. Oczywiście pod nami była rzeka lawy, jakby emocji i adrenaliny było nam mało. Przeciwnicy, podobnie jak lokacje, mieli ciekawy design. Znajdziemy tutaj takie paskudztwa jak świnka z wielką głową, małymi nóżkami uzbrojoną w duży czerwony lizak.
A jeśli ten przeciwnik brzmiał za mało groźnie,
To twórcy zaoferowali nam groźnego, wysokiego, chudego mężczyznę, którym jedną nogą znajdował się w metalowym wiadrze, a on sam był uzbrojony w mop.
to na pewno był woźny z podstawówki twórców gry.
Oprócz tego mieliśmy walki z bossami. Jedne z nich były proste, inne irytujące przez zbyt ciasne pomieszczenia i nienadążającą kamerą naszej postaci. Kao oferował nam kilka ataków. Mieliśmy pojedyncze uderzenie z pięści, a także obrót zadający dodatkowe obrażenia. Oprócz tego mogliśmy zrobić kombinację, aby na przykład podczas skoku zaatakować w powietrzu. W ogólnym rozrachunku wiele polskich serwisów przyznało jej wysokie noty między 7 a 8 na 10. W grudniowym wydaniu czasopisma Cybermycha dostał ocenę 6 na 6 i mogliśmy go znaleźć w płycie dołączonej do tego numeru.
Moja była z Komputer Świata. Serio tutaj miałem Tony Hawk'a?
Na kontynuację fani musieli poczekać aż do 2003 roku. Po drodze X-Ray Interactive zmienia nazwę na Tate Multimedia. Gra nie wprowadziła niczego odkrywczego względem innych gier platformowych z tamtego okresu, niemniej jest to kolejna dawka świetnej zabawy. Kao dostaje fajne portki, a w grze możemy usłyszeć dubbingowane postacie. Fabularnie znów musimy pokonać złego kłusownika, który wymyślił sobie biznesplan, w którym łapie rzadkie okazy zwierząt i sprzedaje je za pieniądze. Niestety ten złowieszczy przedsiębiorca nie przewidział brutalnego zderzenia z rynkiem.
A dokładniej pięściami wściekłego kangura.
Naszym hubem wypadowym jest port, a z niego możemy kontynuować naszą przygodę na kilku różnych planszach. Raz odwiedzamy dżunglę, aby następnym razem odwiedzić mroźną Arktykę. Poprawiono sterowanie względem pierwszej części, a nasz kangur stał się bardziej dynamiczny. Teraz mogliśmy robić kombinację trzech następujących po sobie ciosów, a nasz kangur posiadał nową umiejętność turlania się. Dodatkowo nasz kangur jest teraz uzbrojony w bumerangi do rzucania we wrogów lub niektóre elementy, jak na przykład zwisające z sufitu jaskini kolce.
Gra przez wielu fanów uważana jest za najlepszą część serii. Poza PC-tem dostała również porta na PS2, Xboxa i GameCube'a. No ale nie samymi kangurami człowiek żyje, prawda?
Tak właśnie pomyśleli twórcy i w tym samym roku co Kangurek Kao 2 wychodzi gra o pingwinku Kelvinie.
Nie wiem, czy ktokolwiek z Was wiedział wcześniej o takiej grze. Dajcie znać w komentarzu, czy byście chcieli jakiś osobny filmik o pingwinku Kelvinie.
Po tej krótkiej pingwiniej odskoczni Tate wróciło do swojego torbacza i pracowało nad dwoma kolejnymi odsłonami serii. Obie miały premierę w 2005 roku, pierwsza z nich o podtytule Challengers była portem gry na przenośną konsolę PSP. Jakościowo tak samo dobra jak PC-owy odpowiednik, z tą różnicą, że ta wersja otrzymała prosty tryb multiplayer. Był to de facto tryb PvP dla trzech graczy, gdzie mogliśmy wcielić się w postać Kao, papugi oraz pirata. Rywalizację mogliśmy poprowadzić m.in. w trybie wyścigu, gdzie gra staje się trochę takim Mario Kartem, a oprócz tego wprowadzono specjalną planszę, na której mogliśmy się zmierzyć z innymi graczami w czasie rzeczywistym. Kolejną produkcją była oficjalna trzecia część przygód Kangurka Kao o podtytule Tajemnica Wulkanu. I o ile poprzednie odsłony były swoistym towarem eksportowym, które może nie zrobiły tak spektakularnego sukcesu jak seria Rayman lub Crash Bandicoot, to znalazły swoją niszę. Trójka była wydana tylko na rynek polski i tylko na pecety. Skąd ta decyzja? Niestety tego do końca nie wiadomo. Prawdopodobnie wynikało to ze zmęczenia materiałem i brak pomysłu po świetnej dwójce. Gra zaczyna się od poziomu, w którym Kao w stroju stylizowanym na Indiana Jonesa wraz ze swoim kumplem Pelikanem Lotkiem testują silniki samolotu. W trakcie poziomu wykonujemy akrobacje i przelatujemy między chmurami. Nasz pelikan proponuje, byśmy przelecieli nad wulkanem. Niestety Lotek nie zapiął pasów i wpadł do środka wulkanu, budząc przy tym pradawne wulkaniczne bestie, które teraz będą nawiedzać wyspę, na której toczy się akcja gry.
Pamiętajcie dzieci, zapinajcie pasy, bo skończycie jak Lotek.
Naszym celem jest zdobycie czterech artefaktów reprezentujących żywioły ziemi, powietrza, wody i ognia. Oprócz tego musimy zdobyć odpowiednią ilość tzw. Duszków lasu, które zastąpiły monety z poprzednich odsłon, jako punkty do zbierania. Gra posiada główny hub, w rundzie drugiej był to port, tutaj mamy wioskę pelikanów. W grze znajdziemy 10 poziomów, z czego niektóre z nich będą oskryptowanymi minigierkami, gdzie raz nam się przyjdzie ścigać w wirtualnym wyścigu, innym razem będziemy sterować motorówką, a jeszcze na innym poziomie będziemy pilotować samolot i toczyć bitwę w powietrzu. Gdy uda nam się zebrać wszystkie cztery artefakty, będziemy mogli otworzyć przejście do wnętrza wulkanu, zmierzyć się z finałowym bossem w postaci Boga Ognia, no i co najważniejsze, uratować naszego biednego przyjaciela Lotka. Gra wprowadziła rodem z gier From Software miejsca, w których możemy zapisać grę. Tutaj są to namioty, a po zrobieniu tego przeciwnicy odradzają się. Tych w grze jest łącznie 6, a ich pokonanie nie stanowi żadnego problemu. Oprócz tego mamy dosyć ładną grafikę, która dziś może nie stanowi fajerwerków, niemniej jest bardzo przyjemna dla oka. Tajemnica Wulkanu jest niestety bardzo budżetową produkcją, która starcza na około 2 godziny zabawy, więc uruchamiana dzisiaj jest ciekawą odskocznią, zwłaszcza jeśli planujemy zagrać w grę po raz pierwszy. I niech mnie nikt błędnie nie zrozumie. Technicznie to nie była zła gra. Zebrała nie najgorsze noty od graczy i recenzentów. Problem z nią był taki, że w dzisiejszych standardach byłby to prawdopodobnie DLC zamiast pełnoprawna kontynuacja cyklu. Jednak po sequelu każdy oczekuje czegoś więcej niż 2 godziny zabawy, w dodatku bardzo zbliżonej formułą do dwójki. Niemniej było to zwieńczenie trylogii, po której Tate Multimedia zajęło się innymi projektami. Po skończeniu prac nad Tajemnicą Wulkanu, Tate zrobiło sobie naprawdę długą przerwę od platformówek i zaczęło robić inne gry, z czego tutaj największym sukcesem okazała się seria Urban Trail, a o Kangurze przypomnieli im ponownie wierni fani. W 2018 roku w internecie i mediach społecznościowych szalał hashtag #BringKaoBack, mający na celu zasygnalizować Tate, że fani Kangurka domagają się jego powrotu w cyfrowej dystrybucji.
Czy istnieje lepszy prezent na Dzień Dziecka niż oddanie 1 czerwca 2019 roku w ręce graczy Kangurka Kao Rundę 2 za darmo na Steamie? Nie ma.
Kiedy Tate Multimedia wydało w cyfrowej dystrybucji swoją legendarną grę, a w dodatku dało możliwość odebrania jej bezpłatnie w ciągu 24 godzin, wszyscy fani popadli w euforię. Gra błyskawicznie stała się hitem i miejscem do podzielenia się wielu niezapomnianych historii z dzieciństwa niejednego gracza, który dorastał z Kangurkiem Kao.
Sukces i ilość odebranych po tych 24 godzinach kangurków był dla Tate bardzo ciekawym spostrzeżeniem. Otóż okazało się, że w świadomości wielu fanów dalej jest miejsce na tego kangurka.
Niecały rok później na Steama trafiają również pozostałe dwie odsłony z trylogii, a niedługo potem świat gier obiega informacja, że Tate Multimedia pracuje nad kolejną częścią Kangurka Kao. Na przełomie 2019 i 2020 roku w Australii mają miejsce niezwykle intensywne i straszliwe pożary. Tate Multimedia ogłasza ogromną akcję charytatywną, gdzie kwota z każdej zakupionej gry z Kangurkiem Kao miała zostać przekazana na pomoc w walce z pożarem i ratowanie unikalnej australijskiej fauny, w tym kangurów. Na Steamie pojawiła się grafika z Kao ubranym w australijską flagę, który patrzy z przerażeniem na płomienie, a obok widniał napis Kao for Australia. W jednym z wywiadów z pracownikami Tate wyznają, że zebrano na ten cel ponad 4000 dolarów. Dla porównania Ubisoft przeznaczył na ten cel 20 tysięcy dolarów. Niemniej ekipa od Kangurka Kao zareagowała jako pierwsza firma na to straszliwe wydarzenie, a i tak uważam, że jak na akcję przeprowadzoną w tydzień, przy grze kosztującej 2 dolary, jest bardzo dobrym wynikiem, pokazującym zaangażowanie fanów. Jako ciekawostkę warto dodać, że czwórka w hashtag Kao for Australia miała być smaczkiem rzuconym w stronę fanów, że zbliża się kolejna część przygód Torbacza. Oficjalny powrót naszego bohatera miał premierę w 2022 roku, został wydany na PC, Xboxa Series X, PS4, PS5 i Nintendo Switcha. Jak gracze zareagowali na tę nową grę? Mieszanie. Gra dostała noty 6 na 10 od recenzentów i 7 na 10 od graczy. Są to dane z Metacritic. Widać, że gra była bardzo bezpieczna, a sami twórcy badali grunt. W końcu od ostatniej tajemnicy wulkanu minęło 17 lat. Co za tym idzie, musieli zadowolić nie tylko takie stare byki jak ja, którzy wcześniej mogli nie mieć styczności z Kao.
Akcja gry rozpoczyna się w wiosce Hopalo. Poznajemy naszego kangurka, który, jak się okazuje, ma siostrę Kaję. Oprócz tego poznajemy ich nadopiekuńczą mamę. Fabuła opowiada o zaginionym ojcu Kao i Kai. Siostra postanawia poszukać go na własną rękę. Zabiera samolot Pelikana Gadżeta, którego mogliśmy poznać w tajemnicy wulkanu, a nasz tytułowy bohater udaje się do swojego mistrza Walta, który trenuje Kao w sztukach walki. Nasz kangur zdobywa przeklęte rękawice, którymi niegdyś walczył jego ojciec. Czasem odzywają się do niego i rzucają swoimi przemyśleniami. W dalszej części fabuły przeniesiemy się na kolejne trzy krainy. W każdej z nich znajduje się, tak jak w poprzednich częściach, główny hub, z którego ruszamy na mniejsze poziomy. Oprócz monet możemy na każdym poziomie zbierać też diamenty i litery, które utworzą imię Kao. A w dodatku na niektórych etapach znajdziemy ukrytą ćwiartkę serca, którą jak podniesiemy i zbierzemy taki czterech, nasza postać otrzyma dodatkowe serduszko na pasku zdrowia. Inną ciekawą zmianą są żywioły, które możemy znaleźć na mapie. Działa to w taki sposób, że jeśli zbierzemy żywioł ognia, będziemy mogli na przykład podpalić pajęczynę i tym samym przejść dalej. Nasza postać ma na nie 3 sloty do wypełnienia. Gra bardzo sprytnie łączy elementy poprzednich odsłon, jak wspomniany hub i postacie z poprzednich części, ale i wprowadza powiew świeżości w postaci m.in. żywiołów do rozwiązywania zagadek środowiskowych. Niestety do tej pory nie otrzymaliśmy żadnych informacji o ewentualnej kontynuacji. Mam nadzieję, że torbacz nie pójdzie znów na lata w zapomnienie i że dostaniemy kolejną część.
Jeśli dotarłeś do tego momentu, bardzo Ci dziękuję za uwagę i zachęcam do zostawienia łapki w górę i suba na kanale dla lepszego pozycjonowania tego filmu.
Serię Kangurek Kao darzę prywatnie bardzo dużym sentymentem, bo de facto była to pierwsza gra, w jaką zagrałem w swoim życiu i ugruntowała moją sympatię do platformówek.
Napisz w komentarzu, jakie Ty masz wspomnienia z Kangurkiem Kao, a my się widzimy już niedługo przy okazji kolejnych filmów. Do zobaczenia!